Polska debata polityczna, publiczna wygląda w taki sposób, że dąży się nie do przekonania oponentów, oponentek politycznych, ale do tego, żeby ich właściwie zdominować i wyeliminować. Nie toczy się z poszanowaniem dla swobody poglądów i opinii, z poszanowaniem, przywiązaniem do idei pluralizmu politycznego, natomiast przypomina to bardziej wszystko taki rodzaj walki, gdzie zbiera się po prostu jakiś tam oręż, środki centra dowodzenia w postaci na przykład mass mediów, w postaci jakichś tam ośrodków badania opinii, do tego żołnierzy i żołnierki, czyli oczywiście kadra polityczna, no i ekspercka dalej, prawda, i, i na końcu trollerska, która zalewa tymi, po prostu tymi samymi przekazami cały, cały internet i generalnie przestrzeń właśnie tej debaty. Nie wiem, czy tak jest na całym świecie, bo nie mam doświadczenia, ale nawet jeśli by tak było, to jest to złe, bo nie tylko, że jest to po prostu no, sprzeczne z ideą demokracji, ale to jest po prostu bezsensowne i nieskuteczne, irracjonalne. Zwróćcie uwagę, że większość ludzi, którzy, która wypowiada się tutaj na tematy polityczne, czyli jakichś tam rozwiązań, które mają służyć dobru wspólnemu, to robi to w taki sposób, jak gdyby wierzyła, że jeśli powtórzy milion razy ten sam swój przekaz, to inni raptem pod naporem, nie wiem, tego, tej jego siły emocjonalnej, czy pod, nie wiem, pod naporem tego, że wryje im się po prostu w podświadomość, zwyczajnie zrezygnują ze swoich poglądów i zaakceptują ten konkurencyjny. I dzieje się tak zarówno na lewicy, jak i na prawicy, jak i w centrum. Wygląda to mniej więcej tak, że przychodzi na przykład w kwestiach, powiedzmy, no, obyczajowych, jak mówiąc powszechnie, potocznie, i mówi osoba, liberałka na przykład i mówi prawa człowieka, prawa człowieka, prawa człowieka prawami człowieczymi. I przychodzi na przykład konserwatysta tutaj mówi tradycja, tradycja, tradycja chrześcijańska. No i się dogadali, nie? Bo to <laughs> naprawdę konstruktywna rozmowa to była. Nic dziwnego, że niektórzy już po prostu nie są w stanie po prostu tych rozmów politycznych słuchać. No i teraz inny przykład, przychodzi ktoś z lewicy i mówi godna praca, godna płaca, godna praca, godna płaca. A przychodzi ktoś, kto jest na przykład liberałem ekonomicznym i mówi tak: własność prywatna, własność prywatna, własność prywatna. Nie możemy utrzymywać nierobów. No serio, jeżeli, ja się tak zastanawiam, jakie jest wyobrażenie na przykład liberałów i lewicowców, jeżeli chodzi o opowiadanie na przykład o prawach zwierząt. Albo właśnie wcześniej, tak jak wcześniej mówiłam o prawach człowieka, no to co, no nie ma prawa zwierząt, bo one czują, bo coś tam, coś tam, no a, a co ma, ma powiedzieć konserwatysta? On ma inny system wartości, możemy powiedzieć, a gówno mnie to obchodzi. No gówno mnie to obchodzi, uważam, że zwierzęta mają jakiekolwiek uczucia, nie uważam, że powinny mieć prawa, ja w ogóle uważam, że najlepszy świat to będzie wtedy, kiedy przywrócimy batożenie na głównym placu centralnym w mieście.
No. I co? I sobie pogadali, nie? I nieskuteczność takiego podejścia polega na tym, że ludzie różnią się poglądami, ponieważ różnią ich na przykład systemy wa- wartości, a te są z kolei zakorzenione na przykład w temperamencie, który jest wrodzony, w, dominu- w, do, w dominujących odczuciach moralnych, jakie ktoś, jakie ktoś ma. No tak przynajmniej dotychczasowe badania sugerują. Zatem, a tego, tego tak łatwo nie da się zmienić, nie da się tego po prostu zagadać w jakiś sposób, zakrzyczeć. Ewentualnie następnym krokiem mogłaby być właśnie przemoc. Przemoc, czy to zepchnięcie prawem, wypchnięcie z przestrzeni publicznej, czy też na przykład po prostu eliminacja jakaś fizyczna. To jest naturalna konsekwencja, nie ma innej możliwości, ponieważ nigdy nie będzie takiej sytuacji, że, osoby, że znikną na przykład osoby konserwatywne w sensie obyczajowym, ponieważ zawsze będą istnieli ludzie, dla których więcej niż dwa, trzy modele życia to już jest po prostu nadmiar, w którym oni się gubią i nie chcą tego, chcą, tęsknią do momentu, w którym mogli wybrać tylko na przykład dwa modele. Mąż, żona w, w parze heteroseksualnej albo ksiądz, zakonnica, tak? Nigdy nie będzie takiej sytuacji, żeby zniknęły osoby, które potrzebują bardzo dużego bezpieczeństwa socjalnego, osoby, które najczęściej mają poglądy lewicowe. Zawsze będą ludzie, dla których jeden sprawdzian zawodowy, na przykład potwierdzający kwalifikacje raz na dwa trzy lata, to jest coś, co na pół roku wytrąca ich z równowagi psychicznej. I przeciwnie, nigdy nie znikną liberałki, liberałowie, którzy na myśl o zabezpieczeniach społecznych po prostu sądzą, że życie straciło sens i popadają w depresję, bo potrzebują wyzwań, potrzebują stymulacji. Oczywiście ci, oni wszyscy będą w stanie się dogadać, ale o ile zaczną ze sobą rozmawiać i poszukiwać kompromisów. Na czym polega rozmowa? Rozmowa nie polega na tym, że się mówi cały czas to samo, to co się akurat chce powiedzieć, żeby wyjaśnić swój pogląd. Rozmowa polega na tym, że się słucha drugiego człowieka, próbuje się go zrozumieć, jakie są jego autentyczne obawy, jakie są jego lęki yy, i jakie są jego nadzieje i marzenia. I wtedy, rozumiejąc to, można przejść do punktu B, czyli poszukiwaniu płaszczyzny kompromisu, poszukiwaniu takiej, e, takich obszarów, gdzie co prawda <laughs> możemy sprawić, że życie dla nas wszystkich będzie znośne, będzie satysfakcjonujące, ale nie będzie pełnią szczęścia. Bo jak rozumiem, na dzień dzisiejszy, zarówno dla prawicy, jak i dla lewicy, pełnia szczęścia to będzie wtedy, kiedy po prostu oponentki, oponenci w poglądach politycznych wyparują. No tak to wygląda.
Najśmieszniejsze jest to, że pierwsza zauważyła to prawica. Ja to teraz jakby rozumiem, że, że kiedy oni się czuli zaszczuci, kiedy oni zaczęli mówić, że oni są dyskryminowani, że im się zabrania pewnej rzeczy mówić, bo oni się czuli, że mainstream, tak ówczesny, medialny, nie pozwala im na artykułowanie swoich, to znaczy podważa w ogóle możliwość posiadania takich poglądów, jakie oni mają. No tylko co zrobili w kontrze? Co zrobili? No wymyślili sobie, tworzą swoje media i będą tam kłaść po prostu ten sam przekaz, tylko odwrotnie. Że będą dyskredytować jakiekolwiek poglądy liberalne, na przykład i lewicowe. Powinniśmy się wreszcie nauczyć jakby zrozumieć to jako społeczeństwo chyba, czyli powiedzmy no chociaż większość, <laughs> jego większość, że jesteśmy różnorodni, różnorodne, no i po prostu zawsze będą ludzie, którzy będą reprezentowali skrajne od nas systemy wartości, a zatem i poglądów. No, a jeżeli to już zaakceptujemy, no to później w kolejnym kroku możemy zacząć ze sobą rozmawiać i urządzać jakoś ten dom nazywany Polską, który tutaj mamy, tak żebyśmy wszyscy mogli z jakąś tam satysfakcją w nim żyć.